Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj znowu klenie, znowu żółtobrzeżek XT Pro do 10 gramów z plecionką 008 Mikado Nihonto zakończoną fluorokarbonem 0,20. No ta plecioneczka służy mi cały sezon. A każdy, kto mnie obserwuje, ten wie, że nie ma u mnie taryfy ulgowej, nie leży. Dlatego z czystym sumieniem mogę polecić dobre pieniążki i dobra plecioneczka. Na pewno Wam będzie służyła. A ja zabieram się do łowienia. Dzisiaj szukam miejsc osłoniętych, gdzie wiatr nie będzie mi utrudniał nazbyt łowienia, żeby tego żółtobrzeżka jak najbardziej naturalnie poprowadzić. Mam nadzieję, że jakieś klenie uda się skusić i będziecie mieli co oglądać w filmie. Pozdrawiam, widzimy się później. Siedzi. Fajnie po wachlarzu zgarnął. Jaki trzydziestaczek z małym plusem. Nie będę oczywiście mierzył. Jest super.
O, siedzi. Ładnie wyjechał. I to jest jazik. To jest, kurde, drugi jazik. Na żółtobrzeżka. Fajnie. Fajna rybka. No dobrze. Ach, kurde. Obciął. Obciął. Szlak by trafił, ale wystartował. Ale wystartował. Drugi szczupak. No niestety. A siedzi. Jazik. Jazik. Widziałem, jak podpłynął. Jazik. No kurde, i to fajny jazik. Patrzcie. Na żółtobrzeżka. Patrzcie, jak się wpiął pięknie. Aż sobie chyba z nim zrobię foteczkę. Niech sobie tu odpocznie. Ja przygotuję statyw i zrobię sobie z nim foteczkę.
O! Co to jest? Ale idzie. Ale idzie. Ale idzie w to zielsko. O, to jest fajny kleń. Muszę go podbierać, bo sądzę, żeby się wypiął. Ale piękny kleń. No dobra. Jest piękny kleń. Jest piękny kleń. 48 z milimetrami. I oczywiście sprawę rozegrał żółtobrzeżek. Piękna klucha. A ja mam ręce mokre, ręcznika nie wziąłem dzisiaj. I jest naprawdę zimno. Siedzi. A nie jest duży. Branie takie se. No taki trzydziestaczek z plusikiem z 35 gdzieś bardzo słabo zaczepiony. O, dosłownie za skóreczkę. Ale jest. Ale jest. I teraz wrzucę go sobie tam na to czyste. I mam nadzieję, że drogę znalazł. O, tam. Ale poszedł teraz. Dobra. Sądzę, że ich tam chyba więcej powinno być. Już teraz po tym holu mogę. A siedzi. Siedzi. Fajnie. Trzecia rybka. Wiedziałem, że ich tam jest więcej. Świetnie. Właśnie po wachlarzu. O, poprądowałem go chyba.
No, wytrząsł się, wytrząsł się. Patrzcie, jak łyknął. <clears throat> Tu już nie było wątpliwości, że chciał zagryźć. I znowu muszę sobie rękę moczyć. Taki trzydziestaczek. Może z małym plusem, nieważne. Minus taki, że cholernie zimna woda się zrobiła. A ja szukam dalej. Fajnie łyknął. Także dzisiaj nowe nóża wkleiłem. Ach! Nie wcięłem. Widziałem tak jakby fala szła, ale nie wcięłem. Nie wiem, co to była za ryba. Trudno wyrokować tak, jak się nie widzi. Tym bardziej, że mówię, na te żółte brzeszki to są brania takie no delikatne, czasami wręcz niewyczuwalne. Jak ryba weźmie w naszą stronę, to można po prostu przegapić te branie. Jeszcze do tego ten bardzo silny wiatr, który tworzy duży balon z plecionki. Ale jestem zadowolony, że chociaż dwa branka już.
Tam jakieś ciemne chmury. Mam nadzieję, że to minie. Wziąłem dzisiaj wprawdzie przeciwdeszczową kurtkę, plecak, ale jakoś tak w deszczu łowić to mi się nie uśmiecha. A stuknął. Stuknął. Ja nie wiem, jaka ryba, czy... Aj, ziemia, ale łupnął. Stuknął, a potem łupnął. Niestety nie wcięte, ale ważne, że już kilka brań. Ale zawinął. A, siedzi. Nieduży. Nieduży. Ale pięknie zawinął. Taki podobny do pierwszego. Ładnie zawinął. I patrzcie, jak się ciął. No, powiem wam, nie dla wszystkich jest ta przynęta. Trzeba być naprawdę czujnym, skupionym. A ja muszę znowu sobie rękę moczyć w tej zimnej wodzie. I szukam dalej.
Wziąłem zaoczkował. Wziąłem zaoczkował i rzuciłem w pierwszym rzucie. Siadł. Taki przyjemniaczek. 30 może, no nie, z plusem to pewno nie, ale taki jak na tą piździawę to całkiem przyjemny klenik. Na żółtobrzeżka. Ale zimna woda. No, zimna woda jest.
Żegnam już się z wami, bo pogoda się psuje. Na początku narzekałem na wiatr, ale było słońce. Myślałem, że gorzej być nie może. Okazuje się, że może być gorzej, bo do tego może być jeszcze deszcz. Właśnie zaczyna padać, zaraz się ubiorę w jakąś deszczówkę. Porzucam jeszcze trochę. <clears throat> Jak coś złowię, oczywiście zobaczycie. A tymczasem chciałem wam podsumować żółtobrzeżek XT Pro. Powolne, z nurtem prowadzenie przynęty w toni dało efekty. No i jak na razie tylko to się sprawdza. Ryba jest przyduszona, zgaszona, nie chce gonić za woblerami, leniwa i na razie niestety, ale ten żółtobrzeżek tylko robi robotę. Mam nadzieję, że pogoda się poprawi. <clears throat> Was zapraszam do oglądania kolejnego materiału z nadwody. Widzimy się ponownie nad rzeką. Cześć!